SPIDI TX-1 to model rękawic, który został stworzony z naturalnej skóry oraz materiałów tekstylnych. Są świetnie wentylowane, a więc to doskonała opcja na ciepłe letnie dni. Ja jestem Marika, to jest RRmoto, SPIDI TX-1, zaczynamy! SPIDI TX-1 to sportowo-turystyczne rękawice. Zostały stworzone z połączenia kilku różnych materiałów. Pierwszym z nich będzie kozia skóra, która jest niezwykle miękka. Następnie mamy nylon 6.6, który jest bardzo elastyczny, mikrofibra Clarino oraz mesh. Mesh, czyli siateczka, która przepuszcza bardzo dużą ilość powietrza, aby rękawice były dobrze wentylowane. Za ochronę w tym modelu odpowiada przede wszystkim twardy protektor kostek, który został wykonany z poliuretanu. Jak możemy zauważyć, został on bardzo wyciągnięty do góry, aby jak najmniejsza powierzchnia miała styczność z asfaltem. Dzięki temu on będzie się ślizgał po asfalcie i rękawica jest jeszcze bardziej bezpieczna. Kolejny protektor znajdziemy w wewnętrznej części rękawicy i jest to autorski protektor od włoskiej marki Spidi o nazwie Warrior. Ma on kostkową strukturę, która jest dodatkowo odporna na cięcie. Kolejne dwa protektory znajdziemy na palcach oraz mamy piankowe wzmocnienie na nadgarstku. Zewnętrzna część rękawicy została podszyta keramidem, czyli pochodną kewlaru, która jest odporna na tarcie i zewnętrzna część jest nią obszyta. Marka Spidi pomyślała również o komforcie motocyklistów. Mamy elastyczne materiały, na przykład między palcami, które ułatwią chwytanie manetki. Na palcach mamy podwójną warstwę koziej skóry, która ładnie się składa, aby jeszcze bardziej komfortowo było nam trzymać rękę na manetce. A w wewnętrznej stronie rękawicy, dokładnie na palcach, mamy silikonowe wstawki, które sprawią, że trzymanie manetki w tej rękawicy będzie pewne. Całość zapinana jest na jeden rzep i kołnierz jest dosyć wąski, a więc ta rękawica zmieści się pod kurtką motocyklową. W środku nie mamy ociepliny, z zewnątrz mamy dużo przewiewnego materiału, a więc ten model został stworzony z myślą o ciepłych letnich dniach. Jeśli chcesz przymierzyć model SPIDI TX-1, to zapraszam Was do sklepów stacjonarnych RRmoto, a jeżeli wolisz zakupy online, to link do SPIDI TX-1 zostawiam Ci w opisie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.